Gminne Centrum Kultury i Sportu w Żarowie było organizatorem koncertu karnawałowego chóru kameralnego Senyor Rici na ludową i biesiadną nutę.
Szanowni Państwo, powitajmy ich brawami. W ubiegłym roku świętowali swoje dziesięciolecie, w tym roku hucznie będą świętować swój 11. rok istnienia. Powitajmy ich brawami. Zespół Senyor Rici pod kierownictwem pana Ryszarda Fidlera. Zapraszam serdecznie na koncert.
W półtoragodzinnym koncercie mogliśmy usłyszeć m.in. takie utwory jak Zagraj mi piękny cyganie, Dzieci Pireusu, Lipka, Hej szalała szalała, Tokaj, czy choćby takiego Janicka i Bałkanicę. Całość występów podzielona została na dwie części. W pierwszej panie wystąpiły w strojach folkowych, a w drugiej w cygańskich.
Znowu się zaczyna dzień, pierwszy dzień, drugi dzień, trzeci dzień i znów smut. Na niebie jasny wisi tak, jeden tak, drugi tak, trzeci tak i śpiewa nam. W podwórku dzieci bawią się, jedno tu, drugie tak, trzecie też i tańczą krok. Zabaw zaczyna się, teraz ty, teraz ja i znowu inna gra. Jak ja to lubię, te ogromny taki i nieruchomy taki, i letni ziemi żar. Opa! Jak ja to lubię,
Wydarzenie utrzymane było w klubowym klimacie, przy kawie, herbacie i ciastach własnego wypieku.
Dzieci nie ma już, a są, są, nie patrzą już. I miłość zaczyna się pierwszy raz, drugi raz, trzeci raz i jeszcze raz. Podaj mi szczęście, jasny daj nieruchome i ziemi szal. Podaj mi szczęście, niech na słońce świeci, niech się ziemia odwiedzi, niech im nie będzie żal.